Pokaż mi, Bysiu, jak to działa. Tutaj zapalam.
To jest kluczyk do mocy. Jak go przekręcisz, to wtedy dopiero możesz włączyć tryb S.
Ja bym najpierw się przejechał bez tego, a później sobie to włączę.
Ale mogę mieć przekręcone i później i tutaj tylko regulujesz.
Tak, możesz. A jak?
No. Ten błąd, co ja zrobiłem, on po naciśnięciu hamulca dodasz gazu i on nie pojedzie, nie?
To co zrobić?
No nic, musisz puścić hamulec i wtedy dodajesz gazu i jedzie.
Tak, jak trzymasz hamulec, to nie pójdzie, no.
A, dobra. Dobra. Czyli teraz mam eko, daję ready, tu mi się zapala i już jestem gotowy.
Śmieli. Tak, no.
No full!
I możesz jechać.
Madasy, ogarnąłem rabat na Surrona Ultra. Jeżeli chcesz kupić, to dzwoń pod ten numer do Electrical, powiedz, że jesteś od Madasów i trzy pierwsze osoby mają gwarantowany rabat 1000 zł.
I on się zbiera! Jak on idzie teraz na eko, to ja nie wiem, co będzie na sporcie.
Na eko jechałeś?
Na eko cały czas.
To daj sobie sporta.
Daj sport!
Dobra, tu jest chyba dobra polana, żeby spróbować sport, ale trochę się boję. Ja pierdolę, ale to idzie. Jak to możliwe, żeby taki silniczek mały i tyle mocy? Pewnie tego na filmie nie widać, ale to ma takie przyspieszenie, że aż strach. <laughs> Wow, na koło idzie normalnie. O kurwa, sfera. Chłopie, jechałem jakąś prędkością, dodałem gazu i normalnie czuć, że on cały czas na koło jedzie.
Pachy mu przesuszyło?
Zajebiste.
Dawaj, Grubson, teraz ty siadaj.
No. Jedź, Grubson, zobacz. Ale musisz uważać, musisz uważać.
Żeby nie... Mówisz?
Strasznie jest porywczy, no. Ale fajne, fajne uczucie.